Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale i mam na końcu języka, żeby dodać w corocznym filmie, który dosłownie rok w rok dotyczy tej samej tematyki, kiedy oto zbliża się tak zwane Halloween. No znowu pojawia się w sieci, prawda, w tej przestrzeni chrześcijańsko-katolicko-duchowej ten temat Halloween, Halloween, demony, szatan, opętanie, zniewolenie, grzech, demony. No właśnie, mamy co do tego pewność, że Halloween jest taką przestrzenią czasową, w którą bardzo łatwo wchodzą złe duchy. I nie ma co ukrywać, że Halloween rzeczywiście może stać się pretekstem dla złego ducha, żeby w naszym sercu i duszy zagościł na dłużej. Skoro w Halloween skupiamy swoją uwagę na czczeniu śmierci, na czczeniu tego, co demoniczne, a jeszcze przyprawiamy to cynizmem, półżartem. Szatan zna się na żartach, ale szatan nie traktuje nas żartobliwie. Raczej śmieje się z naszej głupoty i cynicznie wykorzystuje nasz cynizm do tego, żeby na tym wszystkim, co jemu służy, ugrać jak najwięcej, co będzie dla nas szkodliwe, ponieważ to jest tak jak z jakimś złym uczniem w szkole, który non-stop dostaje złe oceny i żeby poprawić sobie humor, to szuka również tych, którzy także złe oceny dostają i w ten sposób mówi do nauczycielki, nauczyciela: niech pan, pani zobaczy, nie tylko ja się źle uczę, ale oni również. Szatan również chciałby Panu Bogu powiedzieć: zobacz, nie tylko ja będę w piekle, ale również i ci, których stworzyłeś na swój obraz i podobieństwo, ponieważ z taką łatwością wychwalają tajemne siły, na które nie mamy wpływu, nad którymi nie możemy zapanować, ponieważ szatan jest aniołem, upadłym aniołem, czyli demonem, jest doskonalszy od nas, jest inteligentniejszy. W związku z tym naprawdę jemu niedużo wystarczy, czy też niedużo potrzebuje, Żeby sprowadzić nas na złą drogę, z której być może nie zejdziemy już do końca życia. Ryzyko jest bardzo duże. Ryzyko jest ogromne, bardzo łatwo zejść ze drogi, trudno na nią wrócić. Przypadków nawróceń, wydaje mi się, jest dużo mniej niż, że tak powiem, zwróceń i upadków, bo łatwo trwać w tym, co złe i demoniczne, kiedy jesteśmy też przez szatana wciąż kuszeni ku złemu i który nam przedstawia pewne rozwiązania sprzyjające naszemu egoizmowi i przyjemnościom, które przecież nie prowadzą do nieba. Żeby nie mówić od siebie, chociaż dziś bardzo modne jest to, że każdy ma swoje zdanie. Okej, jeżeli ktoś ma mądre zdanie na podstawie wiedzy, no to chwała mu za to. Przeszukałem nasz sklepik, sklep Moc Słabości, czy też ten sklep mocslabości.pl. Tam jest ponad 700 tytułów. W związku z tym, że co roku tutaj na kanale pojawia się materiał dotyczący Halloween, to tych materiałów z zakresu walki duchowej czy też zagrożeń duchowych w naszym sklepiku jest bardzo dużo. Ja wybrałem trzy najważniejsze i rzadko gdzieś widuję, żeby ktokolwiek o tych książkach mówił. Trzy książki, świetne książki, one są w sklepiku mocslabości.pl. Najważniejsza z nich chyba to jest Rozprawa z demonami, napisana przez kapłana, który napisał doktorat z zakresu egzorcyzmów przez księdza Mike'a Driscolla, urodzonego w 1961 roku, który jest amerykańskim kapłanem katolickim, teologiem moralistą, ale również pracuje jako kapelan w ogóle w szpitalu, pracuje z osobami również borykającymi się z problemami psychicznymi. Uzyskał doktorat z psychoterapii i doradztwa personalnego, tematykę opętania i egzorcyzmów. Tematyką opętania i egzorcyzmów zajmuje się m.in. jako psychoterapeuta mający do czynienia z chorobami psychicznymi mylonymi z opętaniami. Poświęcił temu rozprawę doktorską zatytułowaną Jak katoliccy egzorcyści odróżniają opętanie od zaburzeń psychicznych. Ta książka, prostym językiem napisana, dość gruba, ona jest w całości oparta, wydaje mi się, tak czuję, jest tutaj dużo merytorycznej wiedzy właśnie na owym doktoracie, jak katoliccy egzorcyści odróżniają opętanie od choroby psychicznej, czy Halloween może prowadzić do opętania. Rozprawa z demonami, za chwilę do niej sięgnę, do tego właśnie fragmentu, do tego rozdziału, gdzie ksiądz Mike podaje konkretne przejawy, że tak powiem, opętania, czy też znaki, że dana osoba jest opętana. Następna książka, 10 kłamstw nieprzyjaciela. O niej wam również mówiłem, ona jest w sklepiku mocslabości.pl. I Strach przed diabłem o przezwyciężaniu lęków i przesądów. Książka obowiązkowa szczególnie dla nas i dla tych, którym wydaje się, że demon nie istnieje.
Rozprawa z demonami. Skoro już tę książkę tutaj wywołałem, to sięgam do rozdziału zatytułowanego Oznaki opętania. Egzorcysta, który przyjmuje wąskie podejście do rytuału egzorcyzmu, ustala, czy dana osoba jest opętana na podstawie analizy trzech oznak opisanych w formule rytuału egzorcyzmu: władania obcymi językami, znajomości rzeczy ukrytych oraz posiadania nadnaturalnej siły. To są trzy jakby oznaki tego, czy dana osoba jest opętana, czy też nie. I teraz ktoś powie, no czyli jeżeli jeden z tych znaków występuje, no to mamy pewność, że ta osoba jest opętana. Ksiądz Mike rzecze tak. Jeżeli rozpozna jedynie jedną z tych oznak, zapewne nie przekona go to, ponieważ zawsze istnieje możliwość pomyłki. Na przykład nadzwyczajna siła wykraczająca poza zwyczajne ludzkie możliwości może stanowić oznakę demonicznego opętania, lecz może równie dobrze być skutkiem psychotycznego epizodu albo zażycia jakichś substancji farmakologicznych czy środków psychoaktywnych. Egzorcysta powinien wziąć pod uwagę inne zachowania wskazujące na możliwość ataków demonicznych niższego poziomu, opresji, obsesji, zainfekowania czy nawiedzenia. Zasadniczo musi dostrzec przynajmniej jeszcze jedną z trzech podstawowych oznak, zanim dojdzie do przekonania, że naprawdę chodzi o opętanie demoniczne w pełnej postaci. Teraz powiem coś z własnego doświadczenia, skoro już wam nieraz mówiłem, że niegdyś pracowałem jako katecheta w szkołach m.in. licealnych, w szkołach średnich, to nie było roku, żeby się osoby młode nie zgłaszały do mnie właśnie po tak zwanym Halloween, że mają problemy ze snem, że towarzyszy im lęk, strach, że czują obecność jakiejś istoty niewiadomego pochodzenia w pokoju właśnie po tym, jak wróciły gdzieś tam z jakiejś zabawy halloweenowej. Ja to mówię wam na podstawie tego, co mi młodzież mówiła i młodzież dzieliła się tym ze mną nie publicznie w klasie, tylko raczej przychodzili pojedynczo, gdzieś tam na boku mnie łapali na przerwie, żeby im o tym opowiedzieć. I druga sprawa z mojego życia, <laughs> teraz mi się przypomniało. Wiecie, kiedyś wam o tym mówiłem, że wciąż walczę z nerwicą lękową. Już właściwie to są szczątki tej nerwicy lękowej, ale gdzieś ona tam się pałęta po duszy i po sercu. W tych przestrzeniach psychosomatycznych, że tak powiem. Kiedy miałem lat, to był rok 1993, 13 lat, to dostałem ataku takiej nerwicy lękowej, będąc na zastrzyku. Jako chłopak nastoletni dostawałem zastrzyki penicyliny, pamiętam. No mniejsza z tym. Nerwica lękowa objawia się m.in. w tym, że bardzo podnosi się ciśnienie i jest tak zwana derealizacja, czyli człowiekowi zwęża się przestrzeń, czuje się jakby w przestrzeni dwuwymiarowej. Trudno mi jest to teraz opisać, nie przygotowałem się, żeby tych terminów typowo medycznych tutaj użyć, bo teraz mi się ten przykład przypomniał i bardzo wzrosło mi ciśnienie od razu. Pielęgniarka, że tak powiem, podłączyła mnie, zmierzyła ciśnienie i powiedziała, że coś jest nie tak. Pojechałem od razu z tego miejsca, czyli gdzie ja byłem? Z przychodni do szpitala, chociaż poszedłem z mamą do przychodni tylko po to, aby przyjąć zastrzyk, ale stwierdzono, że tak mi się ciśnienie podniosło, że coś jest nie tak. Byłem w szpitalu, słuchajcie, 2 tygodnie. Badano mnie na różne sposoby, w końcu stwierdzono, że nafaszerowałem się jakimiś tabletkami prawdopodobnie albo czymś, że tak powiem, zakazanym. I stąd podniosło mi się tak bardzo ciśnienie. Wtedy, w latach 90. nikt nawet nie stwierdził, że tu chodziło po prostu o nerwicę lękową. Zobaczcie, jaka wielka pomyłka. Stwierdzono, że jakiś walnięty chłopak gdzieś się nafaszerował tabletkami, mama nie zauważyła i tyle, i mu się podniosło ciśnienie. Uważajmy, z jakiej i z czyjej pomocy korzystamy, bo możemy sobie i innym zrobić krzywdę. Wracam do książki Rozprawa z demonami. Egzorcysta taki nie rozpocznie egzorcyzmu, o ile nie będzie całkowicie przekonany, że dana osoba jest opętana. Takie podejście jest zgodne z aktualną wersją rytuału egzorcyzmu z roku 1999, która instruuje kapłanów, by zawsze przed rozpoczęciem egzorcyzmu uzyskali moralną pewność, że mają do czynienia z osobą opętaną. Jak to ujął jeden z egzorcystów, Kościół wcale nie chce ograniczać dostępu do rytuału egzorcyzmu, ale <clears throat> nie chce również promować mentalności związanej z działaniami podejmowanymi tylko na pokaz. Egzorcysta skłaniający się ku szerokiemu podejściu do rytuału egzorcyzmu również szuka 3 oznak opętania, ale żywi przekonanie, że niektóre z tych oznak ujawniają się dopiero podczas egzorcyzmowania. Egzorcyści niekiedy określają tę metodę mianem egzorcyzmu diagnostycznego. Polega ona na tym, że wykorzystuje się oficjalny rytuał jako narzędzie pozwalające ustalić, czy dana osoba jest rzeczywiście opętana, czy też nie. Jak tłumaczy jeden z egzorcystów, chodzi tutaj, to jest cytat z ojca Gabriela Amortha. Zgadzam się ze stwierdzeniem, że egzorcyzm niepotrzebnie udzielony nigdy nie wyrządził szkody. Za pierwszym razem i w przypadkach wątpliwych posługujemy się tylko krótkimi egzorcyzmami odmawianymi półgłosem, które można uważać za zwykłe błogosławieństwo. Nierozsądne jest czekanie i dokonywanie egzorcyzmu dopiero wtedy, kiedy widoczne są niewątpliwe objawy opętania przez złego ducha. Tyle ojciec Gabriele Amorth, który często jest w tej książce cytowany.
Czwarta oznaka, czyli negatywna reakcja na świętość, jest uznawana za wyjątkowo istotną przez egzorcystów opowiadających się za szerokim podejściem do rytuału egzorcyzmu, a przez niektórych jest uznawana wręcz za najważniejszą. Egzorcysta oczywiście zawsze bierze pod uwagę również wiele innych widocznych i wyczuwalnych objawów i specyficznych zachowań. W przypadku szerokiego podejścia do rytuału egzorcyzmu lista oznak opętania demonicznego bywa naprawdę długa. Wśród nich można znaleźć m.in. następujące. Ta książka jest przeobfita właśnie w takie treści. I tu mamy objawy fizyczne i psychiczne opętania. Objawy fizyczne. Bóle głowy, niewytłumaczalne bóle brzucha, nerek, jajników, nieskuteczność zażywania leków, przewracanie oczami w taki sposób, że źrenice stają się ledwo widoczne, dziwaczna gestykulacja dłońmi, niepokojące grymasy twarzy, brak sił życiowych, dreszcze, drgawki, konwulsje, przewracanie się na ziemię, sztywnienie ciała, problemy psychiczne i emocjonalne, agresywne zachowanie, w tym również kopanie, gryzienie, drapanie, skłonności samobójcze, pokusa popełniania zabójstwa oraz innych zbrodni, problemy związane z życiem osobistym, kryzysy małżeńskie i rodzinne, problemy w relacjach międzyludzkich, nagła niezdolność do nauki i przyswajania wiedzy, problemy zawodowe lub biznesowe, problemy finansowe, zmiany osobowościowe, impulsywność, zachowanie obraźliwe i wulgarne, wycofanie, izolacja, niechęć do rozmowy lub trudności w wyrażaniu własnych myśli, fascynacja złem i tematyką okultystyczną, wpływy na sferę zmysłów i świadomość, koszmary senne i poczucie przerażenia przy przebudzeniu, otępienie bądź też stany przypominające trans, oderwanie od rzeczywistości, poczucie złej obecności duchowej. Osoby te nie widzą wyczuwanej postaci bądź dostrzegają jedynie ledwie widoczny cień, aż mam ciarki, halucynacje słuchowe, gonitwa myśli, głosy mówiące o groźbie kary lub bluźniercze wobec Boga, zjawiska zewnętrzne, histeryczne zachowanie osób przebywających w pobliżu osoby opętanej, niewytłumaczalne zjawiska świetlne, uszkodzenia przedmiotów i awarie mechaniczne, materializujące się i dematerializujące się przedmioty. Ktoś powie jakieś wymysły. I znowu muszę przytoczyć i powołać się na moje doświadczenie katechetyczne. Miałem również taki przypadek osoby młodej, która myślała, że jest opętana, a kiedy poszli do księdza probosza, ksiądz proboszcz wysłał ich do egzorcysty. Egzorcysta przyjechał do tego domu i okazało się, że potrzebny jest egzorcyzm nad domem. To się naprawdę wydarzyło, to nie jest opowieść wymyślona, to się wciąż dzieje. I teraz procedura rozeznania.
Procedura rozeznania wiąże się bezpośrednio ze wspomnianą rozbieżnością. Ludzie, którzy przychodzą do egzorcystów po pomoc, na ogół już zakładają, że są opętani przez demony. Natomiast egzorcyści, to jest ważne, generalnie wychodzą z założenia, że osoby zgłaszające się do nich zapewne nie są opętane. Opętany zazwyczaj nie zgłosi się sam do egzorcysty. Odnosi się do ogółu egzorcystów niezależnie od tego, jak zapatrują się na egzorcyzmy i jaką metodę stosują. Jak wyjaśniał jeden z egzorcystów. I tu mamy przypis, zaraz spojrzę, który. A to jest tylko do książki przypis jakiejś. Zwykle mówią takim ludziom: powinieneś otrzymać taką pomoc, jaka naprawdę jest ci niezbędna, a nie taką, jaką wydaje ci się, że potrzebujesz. Dlatego ustalmy wspólnie, czy rzeczywiście jest to problem natury duchowej, czy raczej psychicznej. Inny egzorcysta zgadza się z nim, mówi tak. Staram się zachować wielką ostrożność, zawsze zakładając, że u zgłaszającej się osoby występuje konkretny problem zdrowotny natury umysłowej lub jakiegoś rodzaju anomalia psychiczna. To zawsze stanowi dla mnie punkt wyjścia. Egzorcysta jest kształcony do tego, by zachowywać sceptycyzm. Amerykańscy biskupi w swoim komentarzu do nowej wersji rytuału egzorcyzmu opowiadają się właśnie za takim podejściem. I to jest fragment z dokumentu konferencji amerykańskich biskupów katolickich. Jedynie po drobiazgowej analizie obejmującej testy medyczne, psychologiczne i psychiatryczne można skierować daną osobę do egzorcysty w celu ostatecznego ustalenia, czy może chodzić o opętanie demoniczne. Egzorcyści opowiadający się za wąskim podejściem do rytuału egzorcyzmu zazwyczaj odbywają szereg sesji z osobami, co do których podejrzewają, że mogą być opętane. W ich trakcie zwykły odmawiać modlitwy Leona XIII lub też inne, albo czytać Pismo Święte, używać wody święconej i innych sakramentaliów. Egzorcysta proponuje również każdej z takich osób plan modlitwy i plan modlitw codziennych, które należy odmawiać przed kolejną sesją. Dużo tych treści tutaj, bo książka jest przebogata w takie właśnie oto. Prawie 300 stron tego jest. I na końcu mamy również modlitwy, które pomagają nam w walce duchowej, w wychodzeniu z różnych uzależnień, zniewoleń. Słuchajcie, świat duchowy istnieje, świat istot duchowych istnieje, istoty duchowe są niewidzialne, nie widzimy ich. Każda nasza decyzja na poziomie rozumu, emocji, to co się dzieje w naszym sposobie myślenia, w naszym sercu, w duszy, to co dzieje się z naszym ciałem, jak reagujemy na innych, te wszystkie relacje, które budujemy, które burzymy, w tym wszystkim jest również rzeczywistość niewidzialna, jest przestrzeń duchowa, są istoty niewidzialne, dla nas niewidzialne.
My ich nie widzimy, one siebie nawzajem widzą i warto mieć szerszą wiedzę i też taką mądrość, żeby zawsze korzystać z wiedzy i mądrości innych. Dlatego na zawsze staram się powoływać na książki, a że jestem miłośnikiem książki i książek i tego nigdy nie ukrywałem, stąd też sklepik mocwsłabości.pl, no to przecież jesteśmy w tak dobrej sytuacji, że dostęp do książek jest bardzo łatwy i komu więcej dano, tego się więcej wymagać będzie. Będziemy też z innego pułapu osądzani, jako ci, którzy mają dostęp do ogromu wiedzy, również dzięki przestrzeni internetowej. Tu trzeba uważać, co oglądamy, co czytamy, no bo wszystko można w internecie opublikować i nikt tego nie sprawdzi, czy jest to prawda, czy nie. Że będziemy właśnie oceniani, osądzani i również przez, no powiedzmy wprost, Pan Bóg również będzie nas pytał o to, w jaki sposób korzystaliśmy z wiedzy i mądrości innych, bo gdybyśmy innych pytali o radę, to być może nie tylko sobie krzywdy byśmy nie zrobili, ale również na innych zła byśmy nie sprowadzili. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę. Dziękuję, że razem zmierzamy do nieba i do zobaczenia najpóźniej w niebie. Ten cykl zagrożeń duchowych wraca na nasz kanał, będziemy do niego często wracać, tym bardziej, że mam dla Was jeszcze naprawdę dużo lektur, chociażby te 10 kłamstw nieprzyjaciela, czy Strach przed diabłem, aby tym, co mam, co przeczytałem, się z Wami dzielić, no bo ja też będę, że tak powiem, prawdopodobnie, a chyba jest to duże prawdopodobieństwo, oceniany z tego pułapu, czy innym niosłem pomoc w takim zakresie metodologicznym, w jakim potrafię i jak potrafię to wyrazić i Wam przekazać. Podajcie ten materiał dalej komuś, kto może, komu się przyda. I dajcie łapki w górę, bo o tym dawno nie mówiłem, jeżeli Wam się ten materiał podobał. Jeżeli ktoś chce tych materiałów więcej, no to subskrybujcie kanał Moc Słabości i raz jeszcze wszystkiego błogosławionego, do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Wam, nam Boże.